Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj też ponury dzień. Mam nadzieję, że już niedługo przyjdzie wiosna, będzie cieplej i słoneczniej. Zapraszam na film. Przed nami śniadaniowe trio w kolorach bieli i szarości z takimi niewielkimi różowymi kwiatkami. Też trochę złoceń, wykończone złotym rantem. Bawaria oczywiście. Kochani, cena tego trio to trzydzieści pięć złotych. Angielski różany zestaw dla dwojga z białej porcelany z motywem róż oraz złotym wzorem. Filiżanki te zostały sprzedane. Bardzo ładny ceramiczny kufel z cynową pokrywką, ręcznie malowany z motywem kolorowych kwiatów, wysokość siedemnaście centymetrów. Cena tego kufla to pięćdziesiąt pięć złotych. Duża figurka gejszy wykonana z masy żywicznej, pięknie oddająca detale i szczegóły. Nie posiada niestety sygnaturki. Wysokość dwadzieścia dziewięć centymetrów, sześćdziesiąt złotych.
Japoński zestaw do herbaty dla pięciu osób w niebieskim kolorze, przyozdobiony różowymi kwiatami. Ten zestaw już znalazł swojego właściciela. Duży porcelanowy wazon z motywem kwiatowym, też bez sygnatury, wysokość czterdzieści siedem centymetrów, średnica wlewu szesnaście centymetrów. Cena tego wazonu to sto złotych. Duży angielski półmisek, motyw ptaków, kwiatów, Copeland England, wymiary to trzydzieści siedem centymetrów na dwadzieścia osiem centymetrów. Cena tego półmiska sześćdziesiąt złotych. Porcelanowa figurka strażnika, być może żołnierza, pochodząca z Japonii, wysokość dwadzieścia i pół centymetra. Cena tej figurki sześćdziesiąt złotych.
Japońska porcelana z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, dwie miseczki, jedna jest z uchwytem, przepięknie malowane, wykończone dwudziestoczterokaratowym złotem, sygnowane S T Michael, średnica czternaście przecinek siedem centymetra i wysokość tej mise-, tej miseczki, tych miseczek pięć i pół centymetra, cena sto dwadzieścia złotych. Duża figurka kota Persa, pochodząca z Anglii, sygnowana Staffordshire, wysokość dwadzieścia sześć centymetrów, też została sprzedana. Mały ceramiczny dzbanuszek w kolorze kobaltu, wysokość szesnaście centymetrów. Cena tego fajnego dzbanka, dzbanuszka dwadzieścia pięć złotych. I na sam koniec stylowa lampka nocna z podstawą ceramiczną przypominającą kufel do piwa. Klosz z frędzelkami, wysokość trzydzieści cztery centymetry, średnica podstawy dziewięć i pół centymetra, cena sto dwadzieścia złotych. Kochani, to na tyle. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do usłyszenia, do zobaczenia.